I witam Was w drugiej części filmu podsumowującego akcję Rosyjska Zima, w którym opowiem Wam trochę o literaturze dla dzieci, opowiem Wam trochę o mojej próbie zaprzyjaźnienia się z fantasy, no i jeszcze kilku ciekawych pozycjach. Zapraszam.
Przeczytałam też coś bardziej współczesnego. Mamy tutaj Wiktora Jerofiejewa i jego Ciało, czyli zbiór opowiadań, w których ciało właśnie albo jakiś jego fragment staje się takim elementem, katalizatorem do snucia rozważań. Rozważań na temat głównie samego siebie, ale na tle Rosji i Rosjan. I te jego konstatacje są bardzo ciekawe. Jerofiejew rozumie doskonale rosyjski punkt widzenia, ale jednocześnie ma też świadomość międzynarodowego kontekstu. I te dwa podejścia umie porównać i skomentować. To się dzieje zwykle na początku opowiadań, kiedy wprowadza nas jakby w jakiś konkretny temat rozważań i potem historia, którą opisuje, ma nam zobrazować jakoś to, co nam powiedział na początku. No i okazuje się taki chyba największy wniosek z tych opowiadań, przynajmniej z większości z nich, jest taki, że człowiek Zachodu nigdy do końca nie zrozumie Rosjanina. A nie zrozumie go dlatego, że je, historia jego narodu jest, jest inna, nie ma pewnych doświadczeń właśnie takich historycznych, narodowych, które Rosjanin ma. No i tutaj my okazujemy się z tej lepszej strony barykady w tym sensie, że mamy większą szansę Rosjanina zrozumieć, dlatego że jednak dwudziesty wiek mamy no, w miarę podobny, jeśli chodzi o, o różne nurty, podejście i właśnie cenzurę, doświadczenia i tak dalej. I no za chwilę przekonacie się, bo Wam przeczytam, że Jerofiejew twierdzi, że spojrzenie człowieka Zachodu na Rosję to będzie zawsze spojrzenie turysty. Turysty, który jest przejazdem, turysty, no, który no, nie może zagłębić się w duszę rosyjską tak głęboko, żeby, żeby do końca ją pojąć. A z drugiej strony spojrzenie Rosjanina na Zachód to zawsze będzie spojrzenie uchodźcy.
To jest początek opowiadania Dokąd Reagan poszedł po odpowiedź. I zaczyna się tak. Mieliśmy fart. Udało nam się urodzić w tak niewygodnym kraju jak Rosja. Zawsze można ją wskazać jako przeszkodę, która nie pozwala nacieszyć się życiem, ale równocześnie rodzi wszelkie możliwe nadzieje na inne, lepsze formy tego życia. Cierpiąc lub starając się uniknąć cierpień, wyobrażamy sobie szczęśliwe narody, które szczęśliwie uniknęły żywota w rosyjskim cyrku i zaczyna nas przepełniać zawiść wobec nich. Ale poznajemy ich życie nie jako turyści, lecz jako uchodźcy. A zatem pierwsze wrażenie, którego doznajemy, kiedy przestaje działać ten gaz rozweselający, jakim jest zerwanie z rodzinnym bzdurnym cyrkiem, to zgroza. Ogarnia nas na widok żałosnego i bezsilnego, wolnego człowieka, który swoje maleńkie stresy przeżywa tak, jak my nasze stresy wielkie i niewspółmierne. A wtedy staje się oczywiste, że nadziei nie ma i nie będzie. Jerofiejew sporo pisze o nadziei, między innymi też w początku do córki szamana. Co tu gadać? Jesteśmy krajem najbardziej nieokiełznanych nadziei. Drugiego takiego nie znajdziesz. W innych krajach nadzieje mieszczą się w rozsądnych ramach. Uprawia się je w cieplarniach, nie pretendują do rangi szaleństwa. A u nas wprost przeciwnie. Nadzieje są szalone i wciąż pragniemy wypisywać swoje nazwiska na ruinach despotyzmu. Wszystko u nas oparte jest na nadziejach. I literatura, i Czajkowski, i całe malarstwo od pieredwiżników po suprematyzm, polityka też kipi od nadziei. Kiedy jednak nasze nadzieje gasną, chociaż nie mają prawa gasnąć, pozostaje straszliwa i niebywała gorycz. Nadzieja to nasz srogi batok, wywodzi się z bezsilności i beznadziei. Ja na przykład spłonąłem od nadziei, wierzyłem, że wszystko się ułoży. Nie mówię o despotyzmie, ale o swoich osobistych sprawach. No i tak jak widzicie, łączy się tutaj narracja o sobie z narracją o rosyjskim społeczeństwie w ogóle. I tak to mniej więcej wygląda. Później rozpoczynają się historie, konkretne historie z życia, powiedzmy, Jerofiejewa, chociaż tutaj dałabym gwiazdkę, o której za chwilę jeszcze troszkę więcej powiem. I same te początki są no właśnie bardzo ciekawym wstępem do rozważań na temat rosyjskiego społeczeństwa. Muszę Wam powiedzieć, chociaż chyba dało się to już wyczuć, że jest to trudna lektura. Jerofiejew pisze, co prawda, z humorem, pisze odważnie i to, że obrał sobie na taki punkt wyjścia do swoich opowiadań ciało, sprawia, że jest to taki pisarz flirtujący, a często nawet wyuzdany.
I z drugiej strony wielu czytelników może mieć wrażenie, że ta, ten jego tomik jest mocno przeintelektualizowany, że ten flirt Jerofiejewa z czytelnikiem opiera się o potrzebę pokazania znajomości um, terminów z psychologii, socjologii, um, popisania się znajomością historii, um, takim orientowaniem się w polityce i tak dalej. Więc no, z jednej strony mamy tutaj takie pewne <laughs> wulgarne elementy, z drugiej strony zderzone są one z um, takim bardzo um, intelektualnym, trudnym jednak do przyswojenia, wymagającym dużego skupienia językiem. No i to, co <laughs> jeszcze ubarwia, ale utrudnia tę lekturę, to jest to, że tutaj Jerofiejew fakty miesza z magią, nieprawdą, z jakimś takim, z jakąś fantazją własną. Więc nie dość, że musimy być skupieni na lekturze, bo, bo samo to, co Jerofiejew pisze, nie jest proste, no to jeszcze musimy te informacje filtrować i nie możemy mu do końca dowierzać. Jestem w jednej trzeciej, nie, przepraszam, została mi jedna trzecia opowiadań i musiałam przerwać, bo jednak była to na tyle wymagająca lektura, że troszkę wstrzymywała mnie z lekturą czegokolwiek innego. Na pewno wrócę do tej książki, a być może nawet zacznę ją jeszcze raz, ale no, będzie musiała poczekać <laughs> na swój czas. Polecam, ale z taką świadomością, że no będzie tutaj sporo takich rozważań intelektualisty, więc jeżeli nie jesteście na to przygotowani, no to, to może nie jest to lektura dla Was, ale jeżeli chcecie poznać rosyjski punkt widzenia na Rosję, chociaż taki no, niestandardowy powiedziałabym, to, to zachęcam. Ja Jerofiejewa mam jeszcze różową mysz na półce i na pewno się za nią zabiorę, ale, ale nie w najbliższym czasie, bo przyznam, że trochę mnie wymęczył. Dalej mamy dwa audiobooki i to audiobooki książek tego samego autora. O jednym nie będę prawie wcale mówić, no bo nie zaliczam go sobie, to był tylko pierwszy tom. Za to pierwszy tom Wojny i Pokoju, a więc dwadzieścia kilka godzin y, słuchania za mną. Tołstoj i jego Wojna i Pokój, wielka epopeja rosyjska z Napoleonem, z Kutuzowem, oczywiście bohaterowie uwiązani w różne relacje miłosno-przyjacielskie, w tle wojna.
I to, co tak mi się dało najbardziej odczuć jednak w tym fragmencie, być może akurat byłam nastawiona po prostu na tę tematykę, to jest to, jak Tołstoj widzi kobiety. Wychodzi z tej jego historii taki wniosek, że kobieta piękna nie może być dobra, a kobieta, która ma pewne niedostatki, niedoskonałości wyglądu, będzie dobra, więc lepiej inwestować swoje uczucia i swoją przyszłość w te takie brzydsze panie, <laughs> bo te ładniejsze mogą zrobić nam krzywdę. I to ciekawie wpisuje mi się w dwie ekranizacje Wojny i Pokoju, które obejrzałam w ramach właśnie rosyjskiej zimy. Pierwsza ekranizacja to była ta z Audrey Hepburn w roli głównej żeńskiej. I druga rosyjska, która moim zdaniem zdecydowanie bardziej odpowiada klimatowi powieści. Zdecydowanie bardziej jest bliska oryginałowi, no i właśnie między innymi w tym, jacy aktorzy są do tego filmu zaangażowani. No, Audrey Hepburn, <laughs> jedna z piękniejszych aktorek swoich czasów, no, no, no nijak się wpisuje w to, co właśnie Wam powiedziałam o tym, jak Tołstoj widział kobiety. I tak jak bardzo przyjemnie patrzy się na te piękne twarze i, i na te piękne miejsca pokazane w amerykańskiej wersji, no tak jest to spojrzenie no, typowo hollywoodzkie. Tutaj znowu wracam do Jerofiejewa. Zachód no, nigdy nie dostanie się tak głęboko w duszę rosyjską i w kulturę rosyjską jak, jak Wschód, a w przypadku akurat tych filmów jak sami Rosjanie. Zachęcam Was do obejrzenia i jednej, i drugiej ekranizacji, przy czym, tak jak mówię, podkreślam, że zdecydowanie rosyjska wersja bardziej odpowiada klimatowi i chyba przesłaniu Tołstoja. No i drugi audiobook również autorstwa Tołstoja to jest Szczęście rodzinne, opowiadanie pisane pięknym językiem. No nie mogę odmówić Tołstojowi, że, że, że pisał świetnie. Jest to historia miłości, gdzie głos Tołstoj oddaje młodej dziewczynie i to właśnie jej słowa, jej myśli będziemy śledzić. Mamy tutaj takie zalążki miłości, ślub, no i potem szarą rzeczywistość, pewne rozczarowanie związkiem. I to, co najbardziej mnie zaciekawiło w tym, w tym opowiadaniu, to jest to, jak ono się zestarzało.
Jedni będą widzieć tutaj taką nostalgiczną, subtelną historię o poszukiwaniu miłości, o poszukiwaniu szczęścia, o takim miotaniu się w związku, a inni mogą zobaczyć tutaj bardzo kiepski przykład relacji, to znaczy przykład dobry, ale relacja kiepska. A opiera się to na dwóch głównych y, takich, y, powiedzmy, tematach, y, na dwóch głównych radach, które daje nam Tołstoj w tym opowiadaniu. Pierwsza jest taka, że duża różnica wieku sprawia, że no, relacja będzie bardzo trudna i, i, i prawie że niemożliwa. Nie będą w stanie się dogadać zakochani w różnym wieku. Mamy tutaj młodą dziewczynę i, i mężczyznę już zdecydowanie dojrzałego. No i okazuje się, że właśnie y, mają zupełnie różne spojrzenie na swoją relację, zupełnie różne podejście do tego związku, zupełnie różne oczekiwania i przyzwyczajenia. To to jest pierwsze, więc takie pierwsze podcięcie skrzydeł tym, którzy akurat ulokowali swoje uczucia w kimś nie w swojej grupie wiekowej. A drugie, chyba jeszcze bardziej dojmujące przesłanie to jest to, że prawdziwe szczęście możemy osiągnąć wyłącznie żyjąc dla innych. Więc takie bardzo chyba niepopularne dzisiaj podejście. I to jest taka relacja, w której no, martyrologia w związku jest podkreślona. Obie strony cierpią przez to, że chcą dla tej drugiej najlepiej, ale to wiąże się z jakimiś ograniczeniami dla samego siebie. No i przez to, że nie ma specjalnie rozmowy w tym związku przez większą część tej relacji. Właśnie przez to, że postacie nie rozmawiają ze sobą, tylko zakładają coś na swój temat, zakładają, że ta druga strona oczekuje tego i tego, no sprawia, że nie są szczęśliwi, więc takie opowiadanie moim zdaniem bardzo ciekawe do dyskusji i no tak jak mówię, mogące wzbudzić wiele emocji przy, przy omawianiu postaw bohaterów. Kolejna książka to będzie książka skierowana do dzieci, właściwie bardziej album niż jakaś powieść, chociaż mamy tutaj historię. To jest Historia starej kwartiry, czyli historia starego mieszkania, książka przełożona na język polski, napisana przez Aleksandrę Litwiną i okraszona ilustracjami przez Annę Desnicką.
Dziesnicką. I jest to um, książka o komunałce, czyli o mieszkaniu komunalnym, przez sto lat. Zaczynamy w tysiąc dziewięćset drugim roku i kończymy w dwa tysiące drugim roku. Dowiemy się sporo na temat rodziny Muromcewów, która mieszkała właśnie w tym mieszkaniu. To jest drzewo genealogiczne rodziny Muromcewów. I dokwaterowywani byli do niej różni ludzie. I tych ludzi mamy na drugiej końcowej rozkładówce. I są tutaj też postacie historyczne, między innymi Lew Trocki, jest oczywiście Lenin, jest Stalin, jest Gorbaczew, więc sporo historycznych postaci, bo tak jak mówię, będziemy podążać za wydarzeniami historycznymi odbywającymi się od tysiąc dziewięćset drugiego do dwa tysiące drugiego, czyli będzie pierwsza wojna światowa, będzie rewolucja lutowa, rewolucja październikowa, stalinowski terror, druga wojna światowa, śmierć Stalina, co tam jeszcze, pięciolatka, pierestrojka, kryzys ekonomiczny lat dziewięćdziesiątych, no i skończymy właśnie na początku dwudziestego pierwszego wieku. I to jest taka książka, która z jednej strony przybliża nam historię Rosji, z drugiej strony przybliża nam też warunki, w jakich mieszkali ludzie, jak zmieniała się kultura, jak zmieniały się sprzęty, jak zmieniały się meble. Jest to książka podzielona na takie dwie narracje. Pierwsza z nich to jest ciągła narracja jednego z członków rodziny i tutaj mamy zwykle jakąś rozkładówkę mieszkania, poszczególne pokoje, widzimy, co się dzieje. Tutaj akurat mamy um, Boże Narodzenie i opowiada nam o nim Nikolka Muromcew. I to opowiadanie jest pisane oczywiście z perspektywy konkretnej postaci, w tym wypadku z perspektywy dziecka. I Nikolka będzie nam opowiadał o tym, co się dzieje, co go raduje, co go smuci, co go niepokoi, jak się bawi. Tutaj akurat um, opisuje między innymi to, że chciał aresztować lalkę chyba swojej siostry, bo wydawało mu się, że jest niemieckim szpiegiem, a jak wiadomo, szpiegów trzeba aresztować. Sporo takich elementów, które właśnie mm, wpisują się w konkretne czasy i to, jak i co <laughs> ludzie myśleli o tych czasach, ale z konkretnej perspektywy. No i druga część to jest zwykle ten sam rok, czyli w tym wypadku również tysiąc dziewięćset czternasty, ale już taka karta bardziej z podręcznika, czy karta muzealna, oczywiście językiem przystosowana do młodszego odbiorcy. I tutaj będziemy mieli mnóstwo elementów charakterystycznych dla konkretnych czasów. Będziemy mieli zabawki, będziemy mieli sprzęty kuchenne, będziemy mieli meble, pieniądze, no i też członków rodziny, którzy pokażą nam, jak się ubierało w tamtych czasach i z jakiego powodu akurat takie ubrania się nosiło. Więc mamy tutaj takie dwie przeplatające się narracje. Jedna to jest narracja konkretnej osoby, a druga to jest no, taka kartka z podręcznika, czy też sala muzealna. No właśnie, trzeba powiedzieć, że to jest książka muzeum, książka, która pokazuje mnóstwo, mnóstwo przedmiotów, którymi posługiwali się ludzie w dawnych czasach. No i przyznam, że to był element mocno utrudniający mi lekturę, bo <laughs> nie dość, że mój rosyjski nie jest jeszcze na wysokim poziomie, to do tego miałam do rozczytania przedmioty, których nazw nawet nie znam po polsku czasami. I druga rzecz bardzo ciekawa w tej książce to jest taka propozycja zabawy. Autorki proponują nam, czy też proponują dzieciom wyszukiwanie pewnych elementów. I tutaj akurat na pierwszej stronie, tam tej stronie tytułowej, mamy wykaz różnych mebli i mamy tych mebli szukać na poszczególnych stronach i w poszczególnych latach, jak wyglądały poszczególne sprzęty czy meble właśnie w konkretnych czasach, jak zmieniało się ich zastosowanie, jak zmieniały się ich możliwości, więc możemy podążać za przedmiotami. Możemy podążać też za konkretnymi bohaterami, bo każdy z bohaterów ma tutaj swoją historię i ta, to drzewo genealogiczne, które Wam pokazałam, e, zawiera też informacje, na których stronach jest przedstawiona historia którego z bohaterów, więc możemy prześledzić konkretnego jednego bohatera i jego losy. Ja jestem tą publikacją zachwycona. To jest naprawdę jedna z ładniejszych takich książek i bardziej przemyślanych książek dla dzieci, które są czymś więcej niż tylko opowiedzeniem historii, ale też właśnie, które zachęcają do interakcji takiej zabawowej. Wiem, że jest do tej książki również zeszyt ćwiczeń, który obfituje w różne zabawy, quizy, questy, takie dla młodszych czytelników, czy to dopasować strój do osoby, czy to jakoś scharakteryzować dany przedmiot. No takie proste rzeczy, ale które jeszcze tę wiedzę porządkują i tak osadzają głębiej w świadomości.
I powiem Wam też, że jest to książka wydana przez wydawnictwo Samokat, jeśli dobrze pamiętam. Nie chwalą się na pierwszej stronie. Co ciekawe. Hmm. Tak. E, Samokat. Mamy tutaj <laughs> ludzika na hulajnodze, bo Samokat to hulajnoga. E, I to wydawnictwo jest bardzo zbliżone zamysłem i też książkami do wydawnictwa Dwie Siostry. To jest wydawnictwo specjalizujące się w książkach dla dzieci. Między innymi można kupić w tym wydawnictwie książkę Drzewa z rysunkami Piotra Sochy. Jest jakaś powieść Korczaka z tego co... Powieść czy, czy esej Korczaka z tego co widziałam. I sporo książek, które wydaje u nas wydawnictwo Dwie Siostry, więc ja co jakiś czas wchodzę na stronę tego wydawnictwa i sprawdzam, czy czasem mi się coś nie spodoba, bo przyznam, że no, pomijając fakt, że jest tutaj mnóstwo słów, które już w tej chwili są używane w kontekście tylko historycznym, to jednak to jest ten rodzaj literatury, który najszybciej pochłaniam i który, myślę, rozwija mnie najbardziej językowo. Jeśli nie czytaliście, nie mieliście w rękach historii Starego Mieszkania, to bardzo zachęcam. Tak jak mówię, podkreślam, że jest ona w wersji polskiej i jeśli um, wszystko pójdzie dobrze, bardzo trzymam za to kciuki, to być może wydany będzie też drugi, no nie powiem, że tom, bo to nie jest ta sama historia, ale drugi zeszyt tych samych autorek dotyczący kolei transsyberyjskiej. Ja na razie tylko przeglądałam tę książkę, nie czytałam jej tak um, dokładnie, ale już wiem, że jest to y, też niesamowita przygoda. Tutaj będziemy w ruchu, y, chociaż ciągle w jednym pociągu. Y, Zachęcam Was bardzo. To jest y, chyba najlepsza lektura y, tej y, mojej akcji. I na koniec króciutko opowiem Wam o jeszcze jednym audiobooku, którego no właśnie <laughs> nawet nie jestem pewna, czy przesłuchałam go do końca, ale na pewno prawie do końca. I jest to fantasy rosyjskie, urban fantasy, a właściwie seria urban fantasy, która zaczyna się od tomu Nocny Patrol i jest autorstwa Siergieja Łukianienki. Jest to jedna z bardziej znanych pozycji urban fantasy rosyjskich, z tego co się orientowałam. No i jak to ze mną bywa, od czasu do czasu próbuję się przekonać do gatunku fantasy. No i okazało się, że znowu no nie jest to mój klimat. Ale powiem Wam, o co chodzi. Być może zachęcę Was do przeczytania, czy też przesłuchania na Storytel.
Jest tutaj świat, nasz świat, w którym żyją istoty magiczne, wampiry, wilkołaki, magowie i nad tym światem um, sprawują pieczę dwie strony, siły ciemności i siły światła, czyli tak zwany nocny patrol siły światła i dzienny patrol siły ciemności, którzy to urzędnicy, tacy urzędnicy policjanci, można powiedzieć trochę jak Straż Miejska, przemierzają ulice Moskwy, podróżują metrem w poszukiwaniu pewnych nieprawidłowości, pewnych um, różnic, jeśli chodzi o um, równowagę dobra i zła, um, a czasem nawet poszukują, werbują magiczne istoty na swoją stronę. I naszym głównym bohaterem jest Anton, czyli taki szeregowy urzędnik sił światła, czyli nocnego patrolu, który dostaje swoją pierwszą misję w terenie. No i coś idzie nie tak, coś niepokojącego się dzieje, co pociągnie za sobą oczywiście lawinę wypadków. I brzmi to bardzo ciekawie i sam koncept bardzo mi się podobał, zwłaszcza że no, akcja osadzona jest w Moskwie i myślałam, że, że te miejsca moskiewskie będą mocno wyeksponowane i że to na pewno zachęci mnie do lektury i jakoś tak ją przyspieszy. Ale okazało się, że taki bardzo mroczny klimat, poważne podejście do tematu, no i wreszcie postacie, które poznajemy wyłącznie w takich suchych dialogach i nie jesteśmy specjalnie w stanie wejść im do głowy i jakoś tak głębiej je poznać, to jest zupełnie nie to, co mi w duszy gra i to, co mi jest potrzebne w książkach, więc no dla mnie niestety nie wypał. Ale jeśli lubicie mroczne postacie uganiające się jedne za drugimi i podstawiające sobie jakoś tam metaforycznie powiedzmy nogę, jakieś intrygi, jakieś tajemnice, no to, to być może jest to książka dla Was. Wiem, że jest to seria zekranizowana i też miałam ochotę obejrzeć te filmy, ale już chyba mam trochę mniejszą. <laughs> Więc Siergiej Łukjanienko i Nocny Patrol. Sprawdźcie, być może to coś dla Was. Dla mnie nie. I to tyle. To jest to, co udało mi się przeczytać w ramach maratonu Rosyjska Zima. Myślę, że sporo. Jestem z siebie zadowolona.
I bardzo mnie cieszy też to, że była to literatura taka różnorodna, że nie zagłębiłam się tylko w klasykę, że jednak liznęłam też trochę poezji, no i że udało mi się znaleźć naprawdę ciekawą książkę dla dzieci. Dajcie znać, co Wam udało się przeczytać i dajcie znać, czy mielibyście ochotę na którąś z tych pozycji. Ja, tak jak mówię, zachęcam i zachęcam do szperania w literaturze innej niż polska i amerykańska. Warto sobie poszerzać horyzonty. Zresztą chyba widać było po tych moich filmach, że, że sporo się dowiedziałam o tym, co myślą o sobie Rosjanie i co myślą Rosjanie, że myślą o nich obcokrajowcy. To była bardzo ciekawa przygoda i na pewno to nie jest koniec mojej relacji z literaturą rosyjską, zwłaszcza że no sporo książek jeszcze mi zostało do przeczytania. Pozdrawiam Was serdecznie, zachęcam do zaglądania na Facebooka i na Instagram. I jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę, a jeśli podobają Wam się treści na naszym kanale, to zachęcam do subskrypcji. Pa, pa!